Najpierw taka ciekawostka biblijno-historyczna. Skoro są nazywane po imieniu pewne miejsca, które były w Jerozolimie, to oczywiście chrześcijanie, kiedy docierali do tych miejsc, chcieli te miejsca odnaleźć, żeby zobaczyć, gdzie to było. Trochę tak, jak ktoś wraca w swoje rodzinne strony i to tutaj było to, tu chodziłem tam, no to chrześcijanie też tak wracali. Jerozolima była kilka razy burzona, więc to, co dzisiaj mamy, to nie jest dokładnie ani ten poziom, ani te zabudowania, które były za czasu Jezusa. Wiemy, że pozostała ta ściana płaczu, które, przy której modlą się Żydzi jako taka ta resztka świątyni, ściany świątynnej w Jerozolimie. Więc, żeby zobaczyć te miejsce, trzeba kopać, trzeba szukać. I pewne rzeczy nie mogli znaleźć. Nie mogli znaleźć w Jerozolimie, kopali w tych gruzach, bo była kilka razy burzona, tak jak mówiłem, przez różnych najeźdźców, przez Rzymian właściwie to było dokonywane. I nie mogli znaleźć na przykład, długo myśleli, co to znaczy ucho igielne, że wielbłąd nie może przejść przez ucho igielne, aż dokopali się do bramy, która tak się nazywała, była bardzo niska i wielbłąd nie mógł tam przejść, to było bardzo uciążliwe do niego. I tak samo nie mogli znaleźć tej sadzawki, tej sadzawki Betesda. I w dziewiętnastym wieku nawet niektórzy protestanci, protestanccy badacze Pisma Świętego, bibliści zaczęli twierdzić, że może Jan zmyślił to, że to może nie jest prawdziwy opis cudu. I co to w ogóle, jak to jest możliwe, że ma pięć krużganków? No tak jakby kwadrat, no to cztery by były te krużganki. Jak mogło być pięć? Aż sto lat temu się dokopali i znaleźli tą właśnie tą sadzawkę i pięć krużganków, bo piąty był pośrodku i dzielił na dwa baseny, można powiedzieć, właśnie tą sadzawkę. To pokazuje, że trzeba z dużą pokorą podchodzić i do danych historycznych, i też do tekstu świętego, bo właśnie oni w dziewiętnastym wieku już zaczęli twierdzić z taką pewnością, że o, to tutaj chyba Jan się pomylił, bo tutaj nie ma tej sadzawki, a się okazało, że jest. Natomiast zwróćmy uwagę na głównego bohatera dzisiejszej przypowieści. Oczywiście jest nią Jezus, ale do tego, do którego Jezus przychodzi, czyli ten chory. Ciekawe słowa Jezus mówi do niego. Mówi, nie grzesz więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło.
Można pomyśleć, jedna z interpretacji, że to grzech był przyczyną, jakiś grzech był przyczyną jego choroby. Ale myślę, że jakby bardziej właściwy kierunek, który też, na który może wskazywać kontekst, jest taki. Doświadczyłeś cierpienia z powodu choroby cielesnej, ale strzeż się grzechu, bo możesz doświadczyć cierpienia z powodu choroby duchowej i ono będzie dużo gorsze. Co Jezus mógł mieć na myśli? Zobaczcie, ten chory mówi, nie ma człowieka, który by mi pomógł. On jest, siedzi w sadzawce, trzydzieści osiem lat choruje, nie wiem, czy te wszystkie lata siedział w tej sadzawce, czy może krócej. Wokół jest wypchano ludzi, też chodzą, komuś innemu ktoś pomaga, a on siedzi sam. Nikt nie jest, nikt nie jest zainteresowany jego osobą. On zawsze jest gdzieś tam ostatni, bo nie zdąża, nie zdąży zejść do tej wody, żeby doświadczyć uzdrowienia. Taki filozof Sartre w dwudziestym wieku nie jest chrześcijańskim filozofem, ale myślę, że jego opis piekła jest bardzo podobny. Mówi, piekło to tak, tak trzy osoby, które siedzą, każdy gada, ale nikt nikogo nie słucha. Siedzi trzech, każdy gada, nikt nikogo nie słucha. Czyli zupełna obojętność na drugiego człowieka. Jestem tylko ja. Zobaczcie, że ta sytuacja w tej sadzawce trochę to przypomina. Wszyscy dokoła zajmują się sobą i on jest nikomu niepotrzebny. Można powiedzieć, że doświadcza takiego piekła na ziemi, obojętności i samotności. Jezus mu mówi, strzeż się grzechu, bo możesz doświadczyć piekła wiecznego, wiecznej samotności. I zobaczcie, my możemy na ziemi czuć się podobnie jak ten człowiek. Może faktycznie nie być człowieka. Fizycznie mogą być ludzie, może nie być człowieka, który nas po prostu rozumie albo jest nam bliski. Może ktoś odszedł z tego świata i teraz nam go brakuje i my czujemy się bezradni, tak jak ten chory, i siedzimy przy swoich noszach i myślimy cały czas, że nie ma człowieka. Zobaczcie, Jezus go pyta, czy chcesz być uzdrowiony. On nie mówi, że chce być uzdrowiony. On mówi, że nie ma człowieka. To jest jego problem. Nie ma nikogo wokół niego. My też możemy się tak czuć, ale zobaczcie, co dzisiaj Jezus nam pokazuje. Potrzebujemy dostrzec Jego obecność. To On przychodzi do nas, nawet jeżeli nie ma człowieka fizycznie, On przychodzi do nas i mówi: zostaw już te nosze, które położyłeś i w których się okopałeś, w których siedzisz i myślisz, że nie ma człowieka przy tobie. Ja jestem przy tobie. Zostaw już ten stan, wstań i chodź, mam dla ciebie plan. To nie jest twoje miejsce tam, gdzie się zatrzymałeś, mówiąc cały czas, że nie ma człowieka. Dzisiaj uzdrawiam cię, z tych twoich rozterek wewnętrznych, że nikomu nie jesteś potrzebny, że wszyscy o tobie zapomnieli. Ja pamiętam o tobie, dlatego cię wybrałem spośród tych wszystkich i do ciebie przychodzę i mówię, wstań i chodź. Zobaczcie, kiedy on, można powiedzieć, doświadczył obecności Jezusa, posłuchał Jego głosu, zaczął chodzić, doświadczył ze strony innych niewsparcia, doświadczył znów ataku, bo zaczęli mu mówić, ty w szabat nosisz nosze. Nikt się nie zapytał o cud, że on wstał. W naszym życiu może być podobnie. Możemy powstać po, po takim dłuższym czasie naszego, tak można powiedzieć, dołu, takiego załamania, bo Jezus nas dźwignął i możemy wcale znów nie doświadczyć bliskości innych osób. Ale potrzebujemy cały czas wracać do tego, do czego wrócił też ten chory. Przyszedł i powiedział, to Jezus, to Jezus mnie uzdrowił. Nawet jeżeli wy nie wierzycie, jeżeli wy mnie tylko wytykacie błędy, że ja tutaj chodzę z noszami, nie widzicie, ile ja musiałem przeżyć i jak się dźwignąłem z tego swojego siedzenia i okopania się w miejscu, to ja wam mówię, że to zrobił Jezus. I, i idzie dalej, ten uzdrowiony. Żydzi szukali Jezusa, bo, bo im przeszkadzał. Tak samo diabeł będzie i nas atakował i różnymi sposobami będzie próbował utrzymać nas do siedzenia na tych noszach, żebyśmy cały czas kopali się w tym, że nie ma człowieka, nie ma miłości, nie ma obecności, kogoś nam zabrakło. Dostrzeżmy dzisiaj obecność samego Boga, który przychodzi, że ja sam wystarczę, ja Ciebie dotykam, ja mówię, wstań ze swoich noszy, w których siedziałeś, może siedzisz już długo i chodź.